Co mówi o tobie twój ulubiony zadymiarz w Brawl Stars? Chuck, lubisz pociągi oraz podoba ci się rozjeżdżanie innych, ale tylko tobie. Stawiasz pachołki na całą mapę i cieszysz się, że w zaledwie pół sekundy ładuje ci się opcja rozjeżdżania wszystkiego, co żywe. Cześć, z tej strony Kawioor i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj przedstawię wam dwadzieścia waszych ulubionych zadymiarzy i powiem co nieco o nich. Także jeśli spodoba ci się taki format, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale. Pamiętajcie, że to jest dla zabawy i dla dystansu. Oraz możecie wbić na mojego Discorda, bo będzie tam losowanie za miesiąc na skinki. Link w opisie. A ja już zapraszam do oglądania. Shelly, masz duże ego i myślisz, że każdy cię lubi oraz nazywasz siebie Sigmą. A, i nie masz życia realnego. Rozwalasz pół mapy tą swoją strzelbką i cieszysz się, że zabijasz siedząc w krzaku całą grę. Tak. Edgar. Nie lubisz tylko flagi Polski oraz na tym zadymiarzu wbiłeś swoją pierwszą dwudziestą piątą rangę, a nawet nie masz dziesięciu tysięcy pucharków i myślisz, że jesteś koksem w tą grę. Skaczesz na innych, a potem z, ta- z tego kolorowego szalika walisz innych. Kit. Znudził ci się Leon i znikanie za pomocą ulta. Teraz znikasz gadżetem, Ma, masz wyposażenie plus jeden gadżet i skaczesz na innych oraz śmiejesz się z Edgara, a sam nie jesteś lepszy. Zbierasz trzy cuby i siedzisz w krzaku do top cztery. Nani. Podobała ci się Piper, ale jak dowiedziałeś się, że Piper to taka sigma, że trzeba mieć skilla, to odechciało ci się nią grać i przeszedłeś na no-skillową postać. Cały mecz obijasz typów tylko po to, aby naładować ulta i w ostatnim momencie rozwalić tą swoją śmieszną głową innych typków. Kringe. Frank. Liczysz na buffa do tej postaci, bo jedyne co możesz zrobić, to naładować ulta innym graczom. Cały mecz musisz celować, ale i tak nigdy nie trafiasz w swój cel, nawet jak jest nieruchomy, bo myślisz, że zaraz skrzynka z miejsca ruszy. Colt. Granie Coltem jest dziwne. Niby skillowa postać, ale jak zaczniesz trafiać tą swoją serią, to zabijasz pół mapy, a potem strzelasz byle gdzie ultem i kolejne pół mapy rozwalasz właśnie nim. El Primo! Jesteś giga, Grimace Shake, Skibidi Toilet, gda, gdi, gda, gda, o, Ohio Dance, Giga, Chat, Sigma i nie boisz się bitek w życiu realnym oraz w Brawl Stars. Wjeżdżasz z łokieta jak Sigma i wszystkich rozjeżdżasz na swojej drodze jak lesi. Każdy się ciebie boi, jak jesteś na placu bitwy. Poco. Jesteś spoko. Niby nim grasz, ale cały czas powtarzasz, że mają znerfować Poco i nie przyznajesz się, że masz na tej Sigmie trzydziestą piątą rangę. Jesteś denerwujący w walce, jak nabijasz ulta i leczysz się w nieskończoność. Ludzie mówią, że lubią Poco, ale jak już z nim grają, to wyzywają go od najgorszych. Pam!
Próbujesz dotknąć trawy, ale za każdym razem jak próbujesz wyjść z pokoju, to nie mieścisz się w drzwiach, dlatego że masz tak wielkiego tableta, którego nie możesz spuścić z oczu oraz robisz cały tydzień gram w Brawl Stars bez przerwy challenge na YouTube. Na polu bitwy załatwia cię nawet Miko. Dynamike. Kolejna Sigma w naszym zestawieniu. Lubisz wybuchowe akcje oraz puszczasz dużo petard. Nie umiesz wbić na nim trzydziestej rangi, bo cały czas przeszkadzają ci no-skillowi gracze, tacy jak Ems, a ty co gierkę zmieniasz postać, żeby się zrelaksować, bo niemal co niszczysz swój ekran telefonu po swoich grach. Przy okazji wstawiasz te sigmowe akcje na TikToka. Buzz. Masz na nim maksymalny poziom mocy, ale nie masz nic innego oprócz hiperdoładowania i gadżetu, który ładuje ci ulta, a ty zadowolony latasz po całej mapie i tym śmiesznym gwizdkiem rozwalasz wszystkich jak leci, ale jak skończy ci się gadżet, to od razu giniesz od postaci na daleko. No i tyle. Mortis. Albo umiesz nim grać, dlatego jest to twoja ulubiona postać, albo po prostu podoba ci się uciekanie przed każdym po całej mapie, bo jedyne co możesz zrobić to kradnąć cuby czy gwiazdki sprzed nosa i uciekać najdalej jak się da, a jak już próbujesz zaatakować, to w sześćdziesięciu dziewięciu procentach giniesz nawet od Barleya. Melody. Grasz tylko zadymę i próbujesz robić n-, nią sztuczki, ale jedyne co z tego wychodzi to zdenerwowanie twoich sojuszników, bo tak naprawdę nie masz tylu F P S-ów w oczach oraz na tyle szybkich kciuków, żeby nadążyć za tym, co się dzieje na boisku. Nikogo nie zabijasz, tylko strzelasz sobie bramki. Tylko z ulta i cieszysz się, bo w końcu coś w życiu osiągnąłeś. Twoje statystyki na koniec meczu to zero na dziesięć. Miko, podobnie jak Edgar, lubisz też inne kolory flagi niż tylko polski i robisz jakieś akcje przez ściany, ale nawet tego dobrymi sytuacjami nie można nazwać. Robisz z siebie błazna na polu bitwy, a jak już dotrwasz do top dwa, to i tak lecisz jak najszybciej do strefy, bo boisz się innych graczy. Tick. Musisz być chyba bardzo nielubiany przez swoich rówieśników. Myślisz, że jeśli grasz skillową postacią, to jesteś bardzo fajny, ale nawet nie potrafisz nim grać, bo przez, bo przez ściany ładujesz tego swojego ulta, puszczasz głowę i tylko dobijasz ludzi, a potem cieszysz się z tej swojej dwudziestej ósmej rangi, którą wbiłeś przypadkowo. Lary i Lori. Chyba bardzo nie lubisz życia i próbujesz zniszczyć go innym. Myślisz, że jesteś taki cool, jak grasz sam, to jesteś nie Sigma, ale jesteś dobry, natomiast jak wbijasz do gry trzy na trzy, to jesteś najgorszym graczem. No i inni na rankedach ciebie raportują i później przez pół miesiąca nie grasz w tą grę, a potem nagle wracasz.
Rufs. Chyba jesteś bardzo sigmowym starym graczem, bo nikt o tobie nie pamięta i nigdy nie będziesz cieszył się z tego, że twój ulubiony zadymiarz dostał hiperdoładowanie, bo nawet Supercell zapomniał o istnieniu tego zadymiarza, a ty tylko grasz dla... A ty tylko grasz gry dla znajomych z botami, bo na showdownie nie umiesz z nikim wygrać. Amber, bardzo lubisz spamować i chyba z Fortnite'a przeniosłeś się do Brawl Stars, bo w Fortnite byłeś wyzywany od spamerów, a w Brawl znalazłeś idealną postać podobną do siebie. Grasz na amatorskim poziomie i posiadasz do tej postaci prawie wszystkie skiny. Doug. Doug to będzie ostatni zadymiarz w tym zestawie, także prosiłbym cię o zostawienie łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem na moim, na moim kanale, jak ci się podobało. Bardzo podoba ci się przychodzenie i znikanie, bo tylko przychodzisz do pola bitwy i od razu znikasz. Jak naładujesz tą drugą parówkę, co ci nad głową lata, dopiero po jej odblokowaniu idziesz się bić, czyli na pewno... Czyli na nowo się pojawiasz, a nagle znikasz. No i znowu się pojawiasz, bo się odrodziłeś i zabiłeś z pięciu typa naraz, bo... Bo to ty dominujesz, ale bardzo denerwujesz wszystkich graczy. Także to wszystko na dzisiaj, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć!